Cześć, siemanko, z tej strony Pola. Witam was na moim kanale. Dzisiaj jest gość specjalny Kaszojad.
Hejka! To ja! To ja!
To mój drugi kaszojad kuzyn. Kaszojada nie cierpię. A tu jest...
To my, Ala i Pola!
Ale ja jestem chora.
Jesteś chora. Gdzie ty jesteś?
Jestem... Kurczę, gdzie ty?
Gdzie ty?
Ty gdzie?
Wyjdź, wejdź do mnie.
Weszłam do ciebie. Sprawdzę w ogóle, czy ty tu jesteś.
Ja nie będę szukała ci.
Nie ma cię jakoś.
No to chodź do mojego chaty i chodź ze mną.
A dobrze, już wychodzę z gry.
A w ogóle Pola nie jest chora, tylko udaje.
Nie, naprawdę jest. Źle się czuję. Mam, mam stan podgorączkowy.
Pola!
Jezus, no, próbowałam zażartować, a ona musi wszystko wygadać.
I oczywiście wołamy tu Polcie.
A Ala wygaduje.
I chodź do mojego domku.
Dobra, już, już szukam.
Wejdź, wejdź w domy. Zobacz, gdzie ja jestem, ja stoję i skaczę.
Mm. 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 Hej.
Jesteś? No poczekaj, siostra. Siora. Siora, mam dla ciebie niespodziankę, chodź.
Jak, jaką?
No chodź ze mną, tylko na dół.
Nie chcę na diabelski młyn, jak zwykle.
Chodź, siostra.
Nie chcę na diabelski młyn!
Kule, zawsze musi wszystko pokazać.
Ja wiem. Nie chcę.
Nie na diabelski młyn.
No to na kolejkę.
Nie, nie na... No. Ja cię kręcę, ty nie prowadzisz, przecież ty nie umiesz.
Sorry.
Ty jesteś w ogóle za młoda jeszcze.
A. Nie, nie, tylko telefon.
Co?
Nie tylko telefon.
Weź ze mną, bo trzeba też chyba trochę świeżego powietrza.
Dzwonię do Kajusi.
Oj, oj, Ej, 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 ej. Czekaj, bo korek się stał. To w ogóle babcia?
Ej, muszę zadzwonić do Eli, muszę zadzwonić do Eli. Ela, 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 gdzie tu jest Ela?
Myślałam, że przez telefon Ela.
Ela, no mam jest, jest Ela.
Oj, kurde.
Elka.
Paliwo mi się stało.
No. Jest taki płaczek.
No i patrz, co utknęłam.
Matka nie umie prowadzić. To prawda?
Umiem prowadzić, matka mi dawa prawo jazdy.
Ja już lepiej prowadzę. No zatankuj. Hello, o Jezus, o Jezus. Przestraszyłam się.
Kurde, co się dzieje?
<laughs> Nic, nic.
No, kurde. No.
Kukek.
Teraz cicho siedź. No, żartuję. Kurde, nie chcę tego, kurde. Dobra, lecimy. Nie zapraszam, do widzenia.
Złodziejki górą!
Właśnie złodziejki.
Nie idziemy na diabelski młyn, ani na brookhaven. Tak! Siłownia?
Czekaj chwilę, bo utknęłam chyba.
Ja chcę na siłownię, proszę.
No, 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 diabelski młyn chciałam jechać.
Chodź do mnie.
Co kurde?
To się...
Ja. O! Uch.
Jak tu się robi w ogóle?
Siadaj i klikaj na to.
Ja nie mogę.
A ja mogę, patrz. No, ja chcę na... Nie da się. Dobra, ja się idę, nara. Na plac.
Uj. Och, nie.
Siera, to nie jest do tego.
Uj!
To jest nudne. Chodź, idziemy tu.
Idziemy na tamten plac.
Dobra. Ej, poczekaj, czy gdzieś to jest hulajnoga?
Nie ma.
Nie, jak tam ta kobitka miała? Deskorolkę. Czy o co chodzi?
Nie. Nie mam.
A ja?
Nie mam. Poczekaj, do sportu? Nie. Nie, sport. Poczekaj, a w autach?
Myślisz?
Skąd ona miała tą deskorolkę? Jedna taka.
Jeszcze poczekaj. Nie mam.
Skąd? No Polka! No.
Ale ja nie mam!
Mogę ci powiedzieć. Mogę ci powiedzieć jak.
No to po...
Wejdź w te... Y... Patrz. Mamy telefon.
Telefon. Gdzie?
Klikamy. Instrumenty. I tutaj klikamy w to. Na, na, na pierwszym. No dawaj. I tam masz deskorolkę, proszę. Do góry, na samą górę. Tam gdzie jest pizza.
Pa.
Tam gdzie jest pizza.
Pa. Ja mam pizzerinkę, a nie mam deskorolki.
Co? Ale na jakim ty jesteś w ogóle?
Na, na tym.
Pokaż, na tym kółeczku? No to nie wiem, no to chodź. Bo jak nie mamy, to, to chociaż piłkę masz?
Sprawdzę.
Chodź, idziemy. Kurde, gdzie ja wpadłem?
Piłki też nie mam.
Ej, mam ciężarki, piłka.
Hm.
A masz pompony?
Sprawdzam. Pomponów też nie ma. Mam kasę za to.
No to chodź ze mną, poczekaj, chodź. No tutaj jestem. No na tym, tu. Hello. Śmadello, elo, elo, elo. Chodź, idziemy zapłacić za to tankowanie.
Nie, nie trzeba.
A czemu nie trzeba?
Ja idę na loda.
Nie, nie możemy, nie mamy kasy.
Ja mam. Pa. Mam kasę.
Nie, kurde, tam nie ma gosu. Bo ma mało procent.
Dzień dobry. Dzień dobry, nic pani nie płacę.
Muszę, bo mało procent.
No to się poopalam. Dobra, widzowie, chyba kończymy.
Nie, nie.
Ale ja też mam mało procent.
Tylko przez ciebie wszystko wrzuciłam i usłyszałam.
Ale ja mam jeden, jeden procent. Bardzo mało.
jedenaście mogłaś. Dobra, to kończymy, będzie druga część.
Bardzo mało. Pa!
Pa, pa.
Porozmawiamy, z... jeszcze będziemy w grze. Mało. Bo już ma mało procent.
Nie mów tak. Ale nie mów tak brzydko. O Tonie.
Ja muszę, ja muszę skoczyć, bo ma jedenaście procent.